Dzień dobry Państwu. Otwieram posiedzenie.
Bezpieczeństwo musi być wyjęte poza nawias bieżącego politycznego sporu, sporu partyjnego czy międzypartyjnego. Zawsze to powtarzam, zwłaszcza od czasu, kiedy kwestia bezpieczeństwa stała się absolutnie pierwszoplanową sprawą dla wszystkich narodów i państw naszej części Europy i świata. To sprawa dzisiaj o absolutnie fundamentalnym znaczeniu. Zapewnienie bezpieczeństwa to jedno z najważniejszych zadań każdego rządu i każdej władzy, a Polska stoi dzisiaj przed wyzwaniami, które wymagają szczególnie odpowiedzialnych i stanowczych decyzji, zwłaszcza w sytuacji, w której za naszą wschodnią granicą w wyniku pełnoskalowej rosyjskiej inwazji na Ukrainę toczy się wojna, a putinowska Rosja nieustannie kieruje groźby wobec państw NATO, w tym także choćby ostatnio wobec nas, wobec Polski. Jako prezydent Rzeczypospolitej i zwierzchnik Sił Zbrojnych uważam za konieczne kontynuowanie wszystkich rozpoczętych już programów modernizacyjnych w polskiej armii, zarówno tych związanych z realizacją kontraktów zawartych z firmami z Korei Południowej, jak i ze Stanów Zjednoczonych, jak i oczywiście także i z naszymi polskimi rodzimymi firmami, których mam nadzieję, że będzie coraz więcej. Ich realizacja jest i będzie nie tylko wielkim wzmocnieniem naszej armii, ale także dowodem na to, że Polska jest wiarygodnym partnerem na arenie międzynarodowej. Od 2021 roku staliśmy się jako Polska obiektem zmasowanego ataku hybrydowego na nasze granice sterowanego przez białoruskie i rosyjskie służby. Dzięki zdecydowanym działaniom rządu premiera Mateusza Morawieckiego i postawie naszych strażników granicznych, żołnierzy, policjantów i funkcjonariuszy innych służb pokazaliśmy wyraźnie, że Polska potrafi zadbać o bezpieczeństwo swoich granic, ale co także niezmiernie ważne, granic Unii Europejskiej i strefy Schengen. Nigdy nie było wątpliwości, że przed wybuchem wojny na Ukrainie to Rosja testowała odporność polskiej granicy i sprawność polskiego państwa. Jako prezydent zawsze stałem po stronie polskich funkcjonariuszy i żołnierzy i zawsze będę stawał w obronie ich dobrego imienia, bez względu na konsekwencje. Cieszę się, że rząd premiera Donalda Tuska i jego obóz polityczny, obecnie sprawujący władzę w Polsce, nareszcie dołączył do obrońców granicy Rzeczypospolitej.
Ale przecież kiedy głosowano tutaj, w Sejmie, nad budową zapory na granicy, tylko posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego spośród posłów opozycji ówczesnej zagłosowali za jej budową. Wtedy większość ówczesnej opozycji, a dzisiaj rządzący, atakowali Straż Graniczną, wojsko, szydzili z obrońców polskich granic, wspierali celebrytów obrażających i poniżających funkcjonariuszy. Teraz nastąpiła zmiana o 180 stopni. Ale proszę Państwa, chcę to podkreślić. Lepiej późno niż wcale. Ale trzeba pamiętać, że nigdy za swoje skandaliczne słowa i działania Państwo nie przeprosiliście. A dziś w sprawach bezpieczeństwa często próbujecie pouczać tych, którzy mieli w tych sprawach rację od samego początku. Polacy chcą dynamicznie rozwijającej się Polski, chcą rządu, który realizuje ambitne przedsięwzięcia, nowoczesne, na miarę czasów i wyzwań przyszłości. Chcą dalekowzrocznej polityki. Mówiłem o tym z tego miejsca przed rokiem. Chcemy Polski, która rozwija swój potencjał, w której tworzone są dobrze płatne miejsca pracy dla naszych obywateli. Polski, która będzie z sukcesem konkurować w kolejnych dziedzinach gospodarki z innymi państwami, także tymi najpotężniejszymi. Najlepszym tego dowodem jest kampania społeczna Tak dla CPK. To coś więcej niż gest zniecierpliwienia, sygnał ostrzegawczy. To głos irytacji na rządzących, że wraz z czasem marnują dziejową szansę na skokowy rozwój cywilizacyjny naszej ojczyzny. Realizacja takich projektów, jak budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego wraz z siecią połączeń kolejowych, portu kontenerowego w Świnoujściu, jak budowa polskich elektrowni atomowych czy rozbudowywania portów w Gdańsku i w Gdyni, powinny być absolutnym priorytetem rządu Rzeczypospolitej, także rządu premiera Donalda Tuska. Wszelkie możliwe analizy, ekspertyzy, kalkulacje, symulacje i prognozy już wykonano. I to wielokrotnie. Na zamówienie bodaj wszystkich kolejnych rządów i partii rządzących, z obecnymi włącznie. Pora więc wreszcie działać. Szanowni Państwo, tymczasem trzeba sobie powiedzieć uczciwie, patrząc na to, co na przestrzeni ostatniego roku się dzieje, że sprawy wielkich inwestycji no ewidentnie nie stały się priorytetem obecnego rządu. Niestety raczej wręcz odwrotnie. Okoliczności pokazują, że zostały zepchnięte na dalszy plan. Energia i zasoby państwa zamiast na realizację ambitnych planów zostały przekierowane na organizowanie polowań na czarownice, zaspokajanie jakichś, przepraszam, najniższych instynktów.
Proszę Państwa, zadanie być może łatwiejsze, ale na pewno nie wnoszące kompletnie nic do rozwoju Polski. Wręcz przeciwnie, dzielące społeczeństwo i utrwalające istniejące podziały. Szanowni Państwo, marnujecie swoją energię na medialne spektakle przed komisjami śledczymi, które w zasadzie niczego nie ustaliły, zamiast koncentrować się na tym, co dla Polaków najważniejsze, czyli na budowaniu nowoczesnego państwa, tworzeniu warunków do podnoszenia poziomu życia i zapewnienia bezpieczeństwa obywatelom. Przy czym nie chodzi jedynie o bezpieczeństwo militarne, ale również energetyczne, zdrowotne czy żywnościowe. Co się stało przez ten ostatni rok od poprzednich wyborów parlamentarnych, że deficyt budżetowy został tak drastycznie powiększony? Skąd nagle niepokojące informacje o stanie finansów publicznych? Dlaczego do niedawna rekordowe zyski spółek Skarbu Państwa dzisiaj gwałtownie spadają? Czy to wszystko oznacza, że czeka nas powrót do obowiązującej podczas poprzednich rządów premiera Donalda Tuska filozofii rządzenia pod hasłem pieniędzy nie ma i nie będzie? Obrona granicy Rzeczypospolitej to zbrodnia przeciwko ludzkości? Naprawdę? Obrona granicy Rzeczypospolitej to zbrodnia przeciwko ludzkości? Nawoływanie funkcjonariuszy, aby odmawiali wykonywania rozkazów podczas obrony granicy Rzeczypospolitej i Unii Europejskiej, to jest odpowiedzialne zachowanie? Czy to mogli napisać polscy dyplomaci? Przecież to jest hańba. To jest hańba. A premier chce, żeby teraz cały szereg spośród tych ludzi reprezentował Polskę na kluczowych placówkach. Panie premierze, nie zgadzam się na to. Nigdy się na to nie zgodzę. Nigdy nie kwestionowałem prawa obecnej władzy i większości parlamentarnej do przeprowadzania reform. Nigdy nie kwestionowałem prawa do przeprowadzania reform. Ale dzisiaj funkcjonujemy w trybie uchwałokracji, w której uchwały próbuje się podnosić do rangi ustaw, co jest, przepraszam, prawniczą i ustrojową herezją, co jest złamaniem konstytucji, która określa system źródeł prawa. Jednoznacznie. Premier Tusk mówi coś o demokracji walczącej. Panie premierze, Polacy pamiętają, że jak w PRL mieliśmy demokrację ludową, to nie było tak naprawdę żadnej demokracji. Polacy dobrze wiedzą, że demokracja przymiotnikowa to tak naprawdę demokracja fasadowa, demokracja tylko z nazwy. Najlepszym dowodem na to jest wasza uchwałokracja i opowieści wspomnianego, znanego ostatnio prokuratora o dekretach, którymi premier obchodzi ustawę.
Szanowni Państwo, niektórzy wyliczają mi pozostałe do końca kadencji dni. Obiecuję Państwu solennie, że do ostatniej chwili mojej prezydentury będę kierował się tylko i wyłącznie dobrem naszej ojczyzny i obywateli. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Od samego początku do samego końca. Ci z Państwa, którzy liczą czas, zwłaszcza w mediach, do sierpnia przyszłego roku, opatrzeni uśmiechami obywateli, popełniają grzech pychy. Jeszcze nie wygrali wyborów prezydenckich, a już odliczają. Zamiast zająć się pracą dla Polski i Polaków. Tu i teraz. Tu i teraz.
Dziękuję bardzo panu prezydentowi. Zarządzam przerwę w obradach do godziny 11. Dziękuję państwu bardzo.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, panie i panowie posłanki i posłowie. To jest chyba bardzo ważna chwila tu w parlamencie, aby powiedzieć kilka słów prawdy na temat znaczenia wyborów 15 października. Te oklaski, za które bardzo dziękuję, to są oklaski skierowane do milionów Polek i Polaków, którzy podjęli 15 października rok temu decyzję o historycznym znaczeniu. Żadne zaklęcia mówców politycznych, żadne orędzia, żadne partyjne deklaracje nie zmienią tego fundamentalnego faktu. To Polki i Polacy 15 października w wielkim narodowym zrywie, który na szczęście polega dzisiaj na demokratycznych wyborach, odsunęli złą władzę, uwolnili Polskę od kłamstwa, od korupcji, nieudolności. 4 czerwca 2023 roku pół miliona ludzi wyszło na ulice Warszawy, żeby powiedzieć głośno i wyraźnie: dosyć, dosyć skorumpowanej władzy, dosyć nieudolności, złej woli tych, którzy Polskę Swoją niekompetencją i złą wolą gnębili przez 8 lat. I kilka tygodni później milion ludzi wyszło na ulicę Warszawy. I to było to wielkie preludium przed wyborami 15 października. Dlaczego wszyscy świętujemy tę rocznicę? Nawet pan prezydent postanowił wygłosić orędzie, w końcu chyba w ten sposób podkreślając wagę tego, co stało się rok temu. Ale ponieważ pan prezydent nie wpadł na pomysł, aby przypomnieć, jaka jest istota tej zmiany. Otóż 15 października Polacy powiedzieli jednoznacznie, że mają dosyć rządów partii, która także pana prezydenta usadowiła tam w Pałacu Prezydenckim. Chcę bardzo... Mamy 15 października
Bardzo państwa proszę o spokój. Bardzo państwa proszę o spokój, a jeżeli chcecie krzyczeć, możecie opuścić Izbę.
15 października Polacy poprosili was, abyście przestali rządzić, żebyście odeszli.
Co teraz robicie? Nie chcecie uczestniczyć w jej obradach? Bardzo proszę. Pani poseł Chorosińska, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani obrady Sejmu.
Więc jeśli dzisiaj także symbolicznie w rocznicę tego wielkiego wydarzenia odchodzicie, to Polacy z całą pewnością przyjmą także tę manifestację z satysfakcją. Chcieli, żebyście odeszli, a więc odejdźcie i nie przeszkadzajcie.
Pani poseł Paluch, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani prowadzenie obrad Sejmu.
Słowo klucz 15 października rok temu i dzisiaj to bezpieczeństwo. Przed chwilą z tej mównicy padły słowa nieprawdziwe. Ja mógłbym, wiecie, wyzłośliwiać się nad tym orędziem prezydenckim. Mógłbym powiedzieć i rozwinąć tę dość oczywistą sytuację. Pan prezydent
Panie pośle, tamten punkt został.
Duda zaczął jako prezydent PiS-u, niestety nie polskiego narodu, i dzisiaj kończy tę swoją misję, znów pokazując bardzo wyraźnie, że był prezydentem jednej partii politycznej, a nie narodu polskiego.
Panie pośle, tamten punkt został.
Spekulował, gdzie ma praworządność i konstytucję, ale na pewno nie w sercu. Udowodnił to na początku swojej kadencji, udowodnił to także w dzisiejszym wystąpieniu. Ten wielki zryw polskiego narodu rok temu to był zryw także przeciwko dewastacji systemu prawa w Polsce, rządów prawa w Polsce, konstytucji.
Ja wiem, że ci, którzy wyszli, to są specjaliści od odwracania kota ogonem, szczególnie jeden z całą pewnością, ale przecież Polki i Polacy wiedzą, dlaczego poszli w najwyższej frekwencji w historii Polski.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, minął rok od wyborów, w których ta uśmiechnięta koalicja przejęła władzę. Gdzie jest wasze 100 konkretów? Gdzie są wasze obietnice, które wszyscy pamiętamy? Gdzie jest paliwo po 5,19? Gdzie jest kwota wolna od podatku w wysokości 60 tysięcy złotych? Gdzie jest obniżenie podatku Belki? Gdzie jest powrót składki zdrowotnej do czasów sprzed Nowego Ładu? Co się stało z waszymi obietnicami? Zamiast tego zajęliście się walką z bobrami, z alkotubkami, robieniem sobie zdjęć na wałach i wsadzaniem swoich kolesi do spółek. Niestety, żałuję, nie zajęliście się tylko tym, bo szkody byłyby mniejsze. Znaleźliście czas na zatrzymanie CPK, na zatrzymanie elektrowni jądrowej, na rozwalenie wymiaru sprawiedliwości, na zrujnowanie naszych finansów publicznych. Zaproponowaliście budżet z rekordowym długiem, deficytem, odsetkami, potrzebami pożyczkowymi. Jesteście bardziej nieodpowiedzialni niż PiS. W sprawach najistotniejszych działacie na szkodę naszego państwa. Nie wiem, czy umyślnie, czy celowo demolujecie nasz kraj. Mam wielką nadzieję, że ten rząd upadnie, zanim doprowadzi do jakiejś wielkiej katastrofy.
Dziękuję. W wnioskach... Teraz pani, przepraszam. Moment, moment, bo mamy tutaj mały chaos. Moment, moment, spokojnie. To jest Wysoka Izba, tu się rozmawia, spokojnie i kulturalnie. Pani poseł, chciała pani złożyć wniosek formalny? Bardzo proszę, to do brzegu, z wnioskiem formalnym.
Bardzo dziękuję. Panie marszałku, Wysoki Sejmie, pani posłanka Szczurek-Żelazko kłamie. Pani posłanka powiedziała...
Dajcie mówić, chyba że jesteście osobami, które są niezainteresowane tym, żeby słuchać. Posłuchajcie też. Czasem w życiu trzeba przestać mówić i słuchać. Bardzo proszę. To pomaga rozwijać relacje. Bardzo proszę, pani minister.
Posłanka...
Pani minister, proszę się nie przejmować, tutaj to tak zawsze wygląda rano.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o stwierdzenie kworum. Po to, żeby dowiedzieć się, czy wszyscy posłowie i posłanki, którzy zostali wybrani rok temu do pracy w tej Izbie, są na tej Izbie w rocznicę tych wyborów obecni. Pan prezydent Andrzej Duda raczył wygłosić orędzie, które bardziej pasowałoby do wystąpienia lidera partii opozycyjnej. Nie był głową państwa tutaj na tej Izbie. Natomiast trzeba sobie uczciwie powiedzieć, droga koalicjo, ta rocznica wyborów nam się nie udała.
W tej chwili zastanawiam się, czy jedynym momentem, kiedy stanęliśmy wszyscy razem obok siebie, był ten moment podpisywania umowy koalicyjnej. Chciałabym, żeby po roku pokazać, że jesteśmy wszyscy wspólnie razem ze sobą. I ludzie nas wybrali po to, żebyśmy różnili się od nich, od Prawa i Sprawiedliwości, żebyśmy szanowali prawa człowieka, szanowali konstytucję i żebyśmy wprowadzili takie rzeczy, które poszerzają te prawa, jak związki partnerskie, jak prawa reprodukcyjne.
Dziękuję. Dziękuję, pani posłanko.
Na to ludzie czekają, nie na ograniczanie praw konstytucyjnych i praw człowieka.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Za chwilę będziemy mogli unisono, wszyscy razem, ponad partyjnymi podziałami stwierdzić kworum, chyba że pan poseł Kowalski przekona nas, że nie powinniśmy tego robić.
Panie marszałku, po pierwsze, pani poseł powinna mówić po polsku w tej Izbie, a nie na tej Izbie, to po pierwsze. A po drugie, panie ministrze Siemoniak, do pana. Minister Szefernaker ujawnił szokujące dane. 200 kilometrów zapor przeciwpowodziowych leżało w magazynach Państwowej Straży Pożarnej, kiedy Polska była zalewana powodzią. Pan wykorzystał w czasie 13, 14, 15, 16 września tylko 9 kilometrów. Proszę przyjść teraz tutaj na mównicę i powiedzieć mieszkańcom Nysy, bo się tam pan fotografował 14, 15, 16 września, dlaczego? Dlaczego w magazynach Straży Pożarnej leżały nowoczesne zapory, a ludzie własnymi rękami ratowali swoje życie i dorobek?
Dziękuję bardzo. Jak się będziecie tak głośno uciszać, to...
Wypowiadając się w imieniu rolników, nie macie wstydu. Ta pogarda, która z was biła przez 8 lat. Ja tylko przypomnę, staliśmy miesiącami na ulicy. Ani Puda, ani minister Kowalczyk, ani minister Telus nie chcieliście się ani raz spotkać. Nie spotykaliście się. Żebyście się spotkali, musieliśmy wejść do Ministerstwa Rolnictwa i zagrozić, że nie wyjdziemy. Nie chciał pan przeznaczyć pieniędzy na pomoc, które znalazły się dopiero wtedy, kiedy powiedzieliśmy, że nie wyjdziemy z Ministerstwa Rolnictwa, jeżeli nie będzie pieniędzy. O kryzysie ze zbożem na granicy powiedzieliście dopiero wtedy, kiedy staliśmy tygodniami, tygodniami na torach w Hrubieszowie. Kładliście głowę w piasek. Tylko w tym roku do polskich rolników trafiło pieniędzy na silosy, na 1 000 000 ton. Tylko w tym roku ta pogarda, buta i chamstwo, którym przykrywaliście problemy polskich rolników, a dzisiaj mówicie dokładnie w ten sam sposób o potrzebie Azylu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Mówicie, że niepotrzebny, tak jak i o zbożu.
Dziękuję. Dziękuję.
Mówiliście o powodzi, że nie potrafi, że tutaj były problemy z powodzią.
Proszę do brzegu, panie pośle. Dziękuję. Dziękuję.
To pan Jarosław Kaczyński nie potrafił.
Po raz drugi dziękuję. Po raz trzeci dziękuję. Dziękuję bardzo panu posłowi.
Nieprawdy dzisiaj padło o dużych polskich strategicznych inwestycjach. Kiedyś one były papierowe, teraz one naprawdę nabierają rozpędu, kształtu i są strategicznie planowane na lata, byśmy mogli zabezpieczyć między innymi bezpieczeństwo energetyczne temu i kolejnym pokoleniom Polaków. Szanowni Państwo, budowa polskiej pierwszej elektrowni jądrowej przyspiesza. Proszę nie mieć żadnych wątpliwości. Kiedyś była to inwestycja papierowa, teraz faktycznie staje się faktem. Wykonano w tym roku pierwsze odwierty geologiczne, by ten obiekt mógł stanąć bezpiecznie. Zabezpieczono w przyszłorocznym budżecie pieniądze na ten cel. Trwają przygotowania do budowy infrastruktury towarzyszącej, jak pirs, koleje i drogi. Więc, szanowni państwo, wyście zatrzymali budowę pierwszej polskiej elektrowni jądrowej na 6 lat. My przyspieszamy z budową. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.